Nie umiem być misjonarzem. Nie potrafiłbym. Nie umiem <clears throat> przekonywać nikogo argumentami, faktami, ani do siebie, ani do moich przekonań, ani do tego, co lubię jeść, ani do muzyki, której lubię słuchać, ani do zumby, którą uwielbiam. Mieszkam na zboczu góry, nad morzem, ale takich zbocz góry i takich mórz jest wiele. Nic szczególnego. <clears throat> Mówi się, że historie różnych religii, chociażby mojej, to takie bajki. Niech będzie. To ja wam opowiem taką, <clears throat> która dla mnie jest szczególnie przekonująca. Jest to mianowicie, może nie bajka jako taka, raczej baśń. Baśń o zaczarowanym Jezusie. Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata Jakuba Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam nagle przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, a odzienie stało się białe jak grzbiet gronostaja. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli sobie życzysz, to postawimy tu 3 namioty, o jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: Oto mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Słuchajcie go. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A tu nagle Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie bójcie się. A gdy podnieśli oczy, już nikogo nie widzieli, tylko Jezusa. Dobranoc.